Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was w nowej miniserii, czyli scenariuszu, kolejnym scenariuszu na moim kanale. Postanowiłam, że czasem jak będą właśnie takie ciekawsze, jakieś fajne scenariusze, które chciałabym sobie ograć, to będę robiła z tego takie mini serie. Ostatni scenariusz, który ogrywaliśmy, był to scenariusz Za dużo małych dzieci i on udał nam się zrobić w 3 odcinki. <laughs> Tutaj raczej będzie ich więcej, bo tutaj mamy troszeczkę, ja myślę, że dłuższy scenariusz, dłużej będziemy tutaj grać i zaraz wam powiem, jaki ja mam plan na ten scenariusz i o co chodzi w tym scenariuszu. Ale zostawcie na początek łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i też oczekujcie, bo niebawem na kanale będzie się działo, także <laughs> no, dobra. A więc tak, jesteśmy sobie w miasteczku z wiejskiej sielanki, tak, jesteśmy sobie tutaj. Widzicie mały domek, jakby trochę gospodarstwo, małe gospodarstwo, jakby małe gospodarstwo, a scenariusz to w pełni wszechstronny. No i tutaj musimy ukończyć aspirację, mieć 5 przyjaciół oraz 10 oraz 10. poziom 3 umiejętności. No i tutaj nie mamy jakichś specjalnie podanych tych umiejętności, które, nie mamy też którą aspirację i tak dalej, i tak dalej, więc ja oczywiście po swojemu dopowiedziałam resztę. Mieszkamy w takim małym domku, nasza simeczka, może właśnie zaczniemy od simeczki, chodź tutaj, chodź tutaj, zanim zostaw te gotowanie na chwilę i zanim pokażemy domek i tak dalej, to wyjdź, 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 no chodź, come on, come on, Sawa, tak, tak, tak. To jest Judith Clemens. Jak pewnie wiecie, ja lubię brać swoich simów z jakichś różnych rozgrywek do jakichś różnych rozgrywek. I tak właśnie też tutaj jest w tym przypadku. Jest to nasza Judith z Not So Berry. Ona tam była którąś siostrą. Pamiętacie, jak wybieraliśmy, kto ma być dziedziczką pokolenia brzoskwiniowego? Judith czy Lachlin? No to właśnie wtedy Judith przegrała. Lachlin przejęła stery. Tak tutaj damy jej szansę, damy szansę Judith. Ona będzie główną bohaterką. Ona miała jeszcze dwóch braci bliźniaków, no to generacja zielona, jak ktoś oglądał, ten wie. Także Judith będzie naszą tutaj główną bohaterką, jak widzicie, ona takie krótsze włoski ma, lubi pomarańczowy, <laughs> lubi pomarańczowe, w ogóle takie kolorki jesienne bym powiedziała. No i sobie tutaj mieszka. Judith się tutaj przeprowadziła, kupiła taki malusieńki, malusieńki domek z malusieńką gospodarką, jakieś tutaj zwierzęta i tak dalej. Mieszka na dość dużej parceli, bo ta parcela ma chyba 50 na 40, o widzicie. Ja bym chciała ją tak rozbudować, żeby ona była cała zajęta, żeby mieć większe gospodarstwo, większy dom, większe ogrody i tak dalej. Więc tutaj na pewno Będziemy się tym też zajmowali. No i tak, jeżeli chodzi o te osiągnięcie umiejętności, na pewno chciałabym, żeby osiągnęła ona ogrodnictwo, bo jak wiecie, z ogrodnictwa właśnie fajnie byłoby mieć ten 10. poziom, no bo jednak wiecie, tutaj będziemy się tym ogródkiem zajmować. No, także ona na pewno będzie się, chciałabym, żeby miała na pewno 10. poziom ogrodnictwa. Też myślałam o tym, żeby miała też ostatni poziom tego układania kompozycji z kwiatów. Też byśmy kupili jej to stoisko gdzieś, gdzie ona będzie miała swoje kwiaty i tak dalej. Może by się zajęła tym, bo ze zwierzętami chyba nie ma żadnych umiejętności tam, żeby sobie je osiągać czy coś takiego. No i trzecia umiejętność to w sumie nie mam pojęcia. Możecie mi jakieś tutaj propozycje w komentarzach pisać właśnie, jakie umiejętności pasowałyby tutaj, żeby rozwinąć dla naszej Judith. Aspirację zrobiła mi przyjaciółka świata, bo mogłam też jej wybrać o tym z wiejskiej sielanki tę aspirację, ale właśnie chciałam, żeby miała coś innego, skoro mamy mieć tych 5 przyjaciół, więc ona taka towarzyska będzie. Też właśnie pomyślałam sobie, że właśnie zrobimy jej tą przyjaciółkę świata. No i jeżeli chodzi o jej właśnie cechy, to smakoszka, miłośniczka zwierząt, towarzyska i kontaktowa, to są jej cechy. No dobra, ale już jak pokażę Wam w środku domeczek, jak widzicie, domeczek to jest <laughs> malutki domeczek. Ojeju, czemu nie mogę? O właśnie tak. Chodź tutaj do środka, to się światło zapali. Ty jesteś w ogóle głodna bardzo, więc tutaj sobie kontynuuj, bo sałatkę owocową sobie robisz. O, i tak się prezentuje domeczek. Tutaj mamy mini, mini kuchnię, mini, mini łazienkę, mini, mini salon i tutaj łóżko. I tak to się prezentuje. Domek oczywiście jest pobrany z galerii, nie jest robiony przeze mnie, tylko przeze mnie jest zrobiony ogródek. No i jak widzicie, mamy troszeczkę pieniędzy jeszcze na koncie, bo chciałam właśnie z wami kupić zwierzęta, kupić jakieś rośliny, wybrać się właśnie do miasteczka, kupić tam jakieś potrzebne rośliny, żeby w grządkach posadzić. No ogólnie ona jest taką właśnie towarzyską, kontaktową osobą. Jej właśnie zawsze marzeniem chciała się zająć właśnie ogrodnictwem, chciała mieć swoją farmę, swoje gospodarstwo, że tak powiem. Dlatego też tutaj przyjechała i dlatego też będzie się tutaj tego próbowała zdobyć to wszystko, o czym marzy. No i właśnie będziemy sobie tutaj poznawać różnych simów. Zobaczymy, jakie życie się potoczy. Czy tutaj znajdzie jakąś może miłość, czy znajdzie grupę przyjaciół i tak dalej, i tak dalej. Będziemy oczywiście starali się robić jakieś te wszystkie pani Zadeckiej też zlecenia i tak dalej, więc po prostu sobie tak będziemy w takim klimacie, słuchajcie, pogrywać. Dobra, sikuję się chcę, więc sobie tutaj może skorzystaj, skorzystaj, skorzystaj. Jeżeli chodzi o aspiracje, to mamy przestaw się 10 simów i simom i miej 3 przyjaciół, więc tak, to będzie po prostu z czasem się nam robiło. Jeżeli chodzi o pracę, ja chyba właśnie nie chciałabym, żeby ona podejmowała pracę, tylko właśnie, żeby się utrzymywała z tych swoich płodów rolnych, żeby to się jej rozwijało, rozwijało, rozwijało. Zobaczymy właśnie, na jakim stopniu można się z tego utrzymać, jak bardzo można <laughs> sobie to rozwinąć właśnie, będąc tylko takim właśnie rolnikiem, słuchajcie, <laughs> rolnikiem. Dobra, tutaj mamy też robale, więc ja bym chciała, co? Gotowe do zbioru? Nie, no bo tu jeszcze tak. Tutaj może damy żuki, a tutaj może damy świerszcze i kupimy jeszcze jeden, to damy tam robale, żeby było wszystkiego po jednym. Może też jeszcze kupimy ule. Oj, sorki, walnęłam <laughs> mikrofon. Może kupimy jeszcze jakieś ule. Chciałabym też na pewno jeszcze jedną oborę, jeszcze może skórnik jeden, no zobaczymy. Dobra. Co do <laughs> zwierzęcia, to lamę. Bierzemy lamę, ja chcę lamę. Krowę sobie kupimy przy następnej okazji, ale chcę lamę, tak. Chcę lamę i chcę... O, wyszła, wyszła biała lama. I piszcie właśnie w opisie, <laughs> w komentarzach piszcie imię dla lamy. Bierzemy też białą kurę, białego koguta. Bierzemy też brązową kurę, brązowego koguta i małą kurę, małego koguta. <laughs> 6. No i dobra. No i dobra. No i dobra, trochę tu kurczaków, jest nasza lamka, mogłabyś się z nią przywitać, weź do niej tutaj więcej opcji. Więcej opcji nie. Działania, narzekaj na to, że alpaki są bardzo urocze, no możesz z nią pogadać, możesz z nią troszeczkę pogadać. Tutaj możesz nasypać, rozrzucić karmę w okolicy właśnie. Tak jest. Pogadać z naszą tutaj lamą, możesz ją nakarmić. W sumie, czy my musimy dać jej jakieś? Nie. No to dobra. Tutaj możemy kupić jakieś ziarenka, no ale dobra, wybierzemy się najpierw do miasta i może kupimy tutaj na te duże grządki. O, zajac! Dziki królik, skąd on tu się wziął? Jak szybko to się wziął nam? Skąd on tu się wziął? Dziki królik. Rzeczowa rozmowa. Miłośniczka zwierząt. A no tak, bo ona jest miłośniczką zwierząt, to tak. Będzie się cieszyć z tego powodu. <laughs> O, proszę bardzo, kurki. Taś, taś. Cip, cip. Nie wiem, jak się <laughs> do kurek woła. Dobra, możesz tego królika trochę tam wręcz? Nie wręczaj, rozmawiaj o warzywach. Nie wiem, pogadaj z nim. Gadu, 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 gadu. A, komitet powitalny. O, to coś dla nas, bo my lubimy ludzi. Powitaj nowego sąsiada. I przyjazne powitanie. No zaproś sąsiadów, tak. Już nie gadaj z królikiem, może z ludźmi porozmawiaj. O. Też w przyszłości chciałabym to jakoś tak porozdzielać, że gdzieś będziemy mieli właśnie miejsce na zwierzęta, miejsce na oddzielne miejsce na ogród. Także z czasem fajnie byłoby to też porozdzielać, żeby było, wiecie, tak fajnie widoczne. O, ona ma te z króliczkami takimi, o. No, niestety mamy mały dom, więc jak będziemy mieli dużo <laughs> znajomych, to ciężko będzie nam się z nimi tutaj pomieścić, no ale to nic. O, widzicie, przywitała się, już jej się zatrybiło. W sumie ja tej przyjaciółki świata powiem wam, że Nie robiłam nigdy, także no, też coś nowego, coś innego. Możecie pisać wszystkie swoje <laughs> sugestie co do serii, co do jakichś różnych innych jeszcze wyzwań albo jakichś rzeczy, które byśmy musieli spełnić, bo ja wiem, że wy macie fajne pomysły, więc no, może coś wam wpadnie do głowy jeszcze. Jeszcze taka ziomalka do nas przyszła, <laughs> ale ubrała się. <laughs> Chyba jej zimno. No to też jej zabawne powita. A właśnie, bo chciałam powiedzieć właśnie, że nie przynieśli ciasta owocowego i że nie ma, i że dziwnie, że jak tak bez ciasta, no ale ona przyniosła w tym takim skafandrze. Nie wiem, czy ona gdzieś leci, czy skacze, czy co robi. No ale okej. Witamy panią. Dzień dobry. Dzień dobry. Zabawne przywitanie zrób, to będziesz miała, że kolejną przywitasz. No, o właśnie. 3. No i dobra. Ja nie wiem, czy jako taki osoba, która ma jakby swoje właśnie jakieś tam... Chociaż ona chyba może robić samozatrudnienie jako ogrodnik, co nie? Tak mi się wydaje, coś mi się kojarzy. Czy to w trójce? No, to można by było zrobić jej takie samozatrudnienie. O, jakiś jarmark się rozpoczął. A, wydarzenia. A to zaraz wydarzenie się kończy, więc sobie, słuchajcie, pójdziemy na jarmark i tam poznamy też nowe osoby. Oni tutaj sobie oglądają film i tak dalej. Jak tam nasze zwierzaki. Pochowało się większość, bo pada deszcz. Właśnie, niestety, mamy teraz o, lis! Mamy teraz wiosnę, więc no... Będzie trochę padać, potem lato mamy i później jesień. No ale to nic. Kto tu ma urodziny? Ktoś ma urodziny. A nie, to że święto, no dobra. No dobra, powiem wam, że ja tam czas wracać do domu. Jeszcze raz serdecznie witamy w naszej okolicy. To witamy, witamy, no. Dobra, to już nie oglądaj z nimi. I pojedziemy sobie na ten festiwal. Jeszcze fajnie by było jakiegoś kotka albo pieska mieć, no ale to też mówię, to po kolei, po kolei, wszystko w swoim czasie. Okej, jesteśmy. Trochę pada, ale patrzę, że jest Nancy, jest Malcolm, więc przywitajmy się. Jest jakiś Zeus, Zeus Kosmateus, poprzywitajmy się, poprzywitajmy się. No i tutaj jest ten festiwal. Właściwie fajnie byłoby pobrać udział w takim festiwalu. Rosie potrzebuje kurczaka, aby wziąć udział. No okej. Fajnie by było wziąć udział w takim też tym. Ja tak aż tak bardzo nie ogrywałam, słuchajcie, tego dodatku, więc troszeczkę też sobie pogramy. Dobra, kupmy jakieś rzeczy tutaj właśnie w tych sklepach. Zobaczmy, jakieś nasiona byśmy kupili. Ło, pani, co pani tak? A pani wschodząca gwiazda, no okej. Dobra, już nie rozmawiaj, idź. Ile zapoznałaś ludzi? 5, no to dobra. Zapoznamy jeszcze więcej. Co byś chciała? Patrz w chmury simką Cecilia. Możemy z tą Cecilią w sumie się zaprzyjaźnić, bo czemu by nie? Uuu, co pani tutaj ma? Pani ma wszystko i pani ma nic, całe nic. Mamy jakąś mąkę. Mhm. Moglibyśmy też pobawić się w to, żeby zrobić tam, że wiecie, trzeba mieć te składniki i tak dalej, żeby ugotować jakieś rzeczy. To jest bardzo fajna, moim zdaniem, Pieczenie, wykwintne gotowanie. Moim zdaniem bardzo fajna sprawa właśnie robienie cecha parceli wtedy to jest, nie? Wtedy to jest cecha parceli. Czekajcie, weźmy cukier i mąkę. Może. No mleka na razie też nie będziemy mieć, bo wiecie, co tutaj byś chciała? Kup zestaw do gier z czujnikiem ruchu. A weź, kobito. Kobito. No. <laughs> Jakby wydaliśmy no dokładnie tyle, że został nam jeden Simoleon, więc bardzo tutaj poszaleliśmy. W ogóle możesz się z nią jakby, o, zabawne przywitanie. Panią Zadecką warto byłoby znać. I tutaj tą panią z targu też chodź, zabawne przywitanie zrób jej. Tak, pani Zadecka jest rozgniewana, a kiedy ona nie była, ale ona ma ciekawsze rzeczy. I kupiliśmy tak, kupiliśmy nasiona sałaty, nasiona bakłażana, nasiona arbuza, nasiona dyni, nasiona jakaś czegoś tam six tam, nasiona <laughs> rośliny wiosenne, rośliny jesienne i też warzywa i zioła farmera, też tą taką wyszywajkę, jakieś tam mąki, cukry, wspomagacze do wzrostu i tak dalej. A więc zrobiliśmy niemałe zakupy. Jestem ciekawa teraz, jak my będziemy żyć, <laughs> dopóki ona nie będzie miała jakichś tam rzeczy, żeby posprzedawać. Właśnie nie wiem, czy będziemy sprzedawać tutaj w tym stoisku, czy będziemy tak po prostu przez wyposażenie sprzedawać, czy będziemy zawsze tutaj przyjeżdżać, no zobaczymy. Dobra, może tutaj ktoś jeszcze jest. O, jest pani burmistrz! Fajnie by było się z nią zapoznać. Chodź, chodź się z nią zapoznaj. Tego pana chyba też nie znamy. Tu jakieś dziecko. O, ktoś wystawił swoją kurę. Tylko jedna kura? Młoda, dorosła, średni, czysty, zaspokojony zbiory o 6 rano. Zwykłe jajko. Następnym razem musimy przynieść swoją kurę i właśnie wystawić, bo patrzę, że to nic specjalnego. Ta kura chyba jakoś nie umie skakać, tańczyć, śpiewać. Po prostu kura. <laughs> Pochwal zgłoszenie konkursowe. O, idź, pochwal jej. Czy to... O, od kury nie wygląda... Nie... No, dobra. Mamy przedstaw się 10 simom, już mamy to ogarnięte, teraz musimy zdobyć tylko <laughs> trzech przyjaciół. Dobra, zmywamy się do domu. Dobra, to może te rośliny wiosenne otworzymy. O, i mamy groszek zielony. No dobra, no to zasiejemy sobie. A, czekajcie, o tutaj posadzimy, posadzimy, posadzimy. Czekajcie, ten groszek, o tak, to tylko 3 są? O kurczę, myślałam, że więcej. Dobra, tutaj ona zasieje ten groszek. Tutaj mamy te warzywa i zioła farmera. Nie, nie umieszczaj w świecie, tylko też otworzymy. Otworzymy, zobaczymy, co tam jest. No, a, dopiero będziesz otwierała, no dobra. No i tutaj zasiejemy też coś. Ogrodnictwo zdobyłaś, no to super. Będziemy ciebie szkolić. Ja zawsze chciałam właśnie takiej rozgrywki, gdzie będziemy rozwijać te umiejętności, skupiać się właśnie na umiejętnościach, jakieś takie, wiecie, rzeczy, nie tam rodzina czy coś, tylko te umiejętności u tego sima. Więc tutaj w tej serii tak będziemy robić. O, znowu króliczek, czy ta nasza ten... A właśnie, czekajcie, zobaczymy te cechy, bo ja chciałabym... Tutaj. A nie mamy wcale, no właśnie. Ja bym chciała, słuchajcie, żeby to było... Żyzna gleba. O, możemy dać żyzna gleba.
I jeszcze chciałabym cisza i spokój. Może to być cisza i spokój, ale jeszcze chciałabym, żeby to było... Jaka to jest... Dobra, dałam żyzna gleba, dałam cisza i spokój, dałam towarzyska atmosfera. I tutaj damy, słuchajcie, proste życie, oto. Dostępne wiejska sielanka dodatek. Na tej parceli do przygotowania przepisów wymagane są składniki. O to chcę, tak. I dałam też jej, że to jest malutki dom mieszkalny, to będą trochę mniejsze rachunki. Także wiecie, <laughs> trzeba tutaj... I to jest save, na którym graliśmy w poprzedni scenariusz, więc nasza simka z tamtego scenariusza jest tutaj ze swoimi dzieciakami, więc słuchajcie, też sobie ich odwiedzimy, może zapoznamy się, pogadaj z tym króliczkiem, a co tam? Dobra, otworzyłaś. Mamy paprykę, mamy pieczarki, mamy ziemniak, okej. Dobra. Teraz pieczarkę tutaj i mamy paprykę. Czekajcie, pieczarkę tu wsadzę. Mamy paprykę, też włożymy i mamy jakieś coś, pietruszkę, no to dajmy. Tak wszystkiego po trochu. Czy możemy tu jeszcze tak po bokach posadzić? Czy ja oby na pewno, bo nie jestem pewna, czy możemy aż tyle. No ale dobra, zasiejemy to. O, i tu jeszcze mamy jedno miejsce, no to może właśnie tą... Albo dobra, tu zostawimy już. Tak po jednej roślinie na początku. Z czasem będziemy tutaj bardziej może taki porządek wprowadzać, że zioła z ziołami, wiecie, warzywa z warzywami i tak dalej. I dobra, teraz zasiejemy sobie... A, bo musimy, dobra, okej, to schowamy i tak o. Zasiej olbrzymią, tak, zasiejemy sobie sałatę. Zasiejemy sobie, o, nie, zasiejemy sobie bakłażana i zasiejemy sobie może dynię. Jeszcze jedno by nam się przydało, no ale jak wiecie, na razie nas za bardzo na to nie stać, więc sobie posiejemy to. Co mamy? Tu mamy też te nawozy, ale to z tym się wstrzymamy. No i dobra, na razie tak, a resztę może schowamy, słuchajcie, sobie do lodówki, żeby wiecie, no mieć w lodówce też coś, bo tylko nie wiem jak, no schowajmy do lodówki, tak samo mąkę i tak samo cukier i tak samo tutaj, a to jest przysmak dla lamy, właśnie zawołajmy lamę. <laughs> Jaka fajna minka, dobra, spróbujemy ją ostrzyc, ciekawe czy nam się da ostrzyc. <laughs> Jaka zadowolona. <laughs> O, da się, no to fajnie. I musimy jeszcze posprzątać oborę, więc posprzątamy jeszcze oborę i potem się bierzemy już do domku. Patrzcie, rosną szybko rzeczy. Idziemy do domku, trzeba sobie skorzystać. Już jest w ogóle 23, więc no. Mamy jakiś ten? Nie, musimy sobie zjeść coś, słuchajcie. A może zjemy sobie coś na szybko. To sobie zjadłam na szybko, jak tylko na miso ramen możemy zjeść, bo nic więcej nie mamy. <laughs> Żadnych produktów, ale to jest fajne. To jest takie trochę utrudnienie gry, ale właśnie fajne utrudnienie. Dobra, o, za 210, o, widzicie? I cyk, zarobione, zarobione.
No i dobra, kochani, nasza Judith poszła spać, a ja już się też z wami żegnam. Dajcie znać, co myślicie o takiej serii. Wiadomo, skończy się ona wtedy, kiedy skończymy ten scenariusz, ale dla mnie zapowiada się ciekawie, fajnie, więc mam nadzieję, że wam też ciekawie, fajnie będzie się ją oglądało. A teraz się już z wami żegnam. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Łapka w górę, jak się podobało, subskrybujcie. No i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!